Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bum Simulator, Simulator Menela, moi drodzy. Dzisiaj kontynuujemy naszą misję, którą dostaliśmy od radioaktywnych szczurów i musimy spotkać się z funktor... Czy wy możecie na siebie nie trąbić, jak ja próbuję tu intro rozrobić i wprowadzić? Shut the fuck up, cicho być! Kuźwa, nie sta... Czego? Intro! Dobra, nie, nie idzie po prostu w tym mieście, kierowcy są strasznie chamscy, niewychowani, trąbią bez żadnego powodu. Kontynuujemy misję, którą otrzymaliśmy od radioaktywnych szczurów i musimy się spotkać z funkcjonariuszką Alex, która nas powinna wprowadzić do siedziby Evil Way, z której musimy wykraść maszynerię, którą tam, yy, prawda, yy, zmieniają ludzi, umysły i w ogóle i no, różne jakieś dziwne rzeczy robią. Także funkcjonariuszka Alex? Masz bardzo ciekawą urodę, ci powiem.
Hey, cutie.
<laughs>
A little mouse told me that you could help me, so I can help the little mouse in return.
O nie. O nie.
There are some nasty boys out there, really nasty ones. They think the police can't touch them, but I can, and I will.
Yes. <laughs>
I will touch them, and I will punish them.
O jest. Ojej.
With your help, of course.
Ojej.
No, not Evil Way. They're not the only big rotten banana in the bunch. One good-looking politician is taking bribes in exchange for illegal construction permits. He demolished an animal shelter and is now overseeing the construction of a casino in its place.
Mhm. O nie.
He has friends in the police department. I'd lose my job if I approached him directly. However, if you bring him here, well, let's just say Officer Alex will show him how a helpless doggy feels.
<laughs> Już, już lubię tą postać, co nie? Jakby bardzo mi się podoba, naprawdę. Uła, uła. Okej. Okay. Wejdź na plac budowy. Idziemy po tego dziada normalnie, nie?
Well, that was a fine lady. The construction site she mentioned is just around the corner. Let's do it fast.
<laughs> Kuźwa.
I already feel sick helping out a police officer, and as you probably noticed, I have no means of throwing up.
Ej, ale... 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 Ale, ale wiesz, ale tu chodzi, ale tu chodzi o, o Karl, o, o, o schronisko dla zwierząt, wiesz, to...
This is a restricted area. Get out of here!
Zamknij się! <laughs>
Oh, how I simply adore watching people work under me.
Ty dziadu.
Wait, what's going on down there? Oh, I hate bums. Take him out, boys, or I'll cancel all of your visas.
Oho! Będzie soluwa z, normalnie z budowlańcami, nie?
Okay, pal, I'll wait for you down here. Go and take care of that asshole.
Przydadzą się moje super umiejętności gołębiowe! Gołąb! Haha, to nie jest walka z menelami, tutaj jest... Tu jest ciężej! Zablokowałem się! Oh shit. A. Aha. He.
Nie dorwiecie mnie tak łatwo, jestem dla was za szybki. Mam doświadczenie bojowe dziesiątego poziomu. Co ty ze mnie rzucasz? What the... What? Który? Przepraszam, który to? To ten? Co wy we mnie rzucacie? Czym wy we mnie rzucacie? Jakimś gruzem, kuźwa? Nie wiem, czy ten jeszcze żyje, dobra, nieważne. Muszę się tu... Tu nie ma gdzie, gdzie przejść nigdzie w ogóle, ej. Czemu oni tam rzucają w ogóle? Ty, ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry. Gdzie oni są w ogóle tak swoją drogą? Jakich tu nigdzie nie ma, ty? A jak ja mam się do nich dostać tam w ogóle? Czekaj, czekaj, tu musi być jakieś wejście. Tu na pewno jest jakieś wejście. Przepraszam! Gdzie, ma, gdzie macie wejście? Tam na górę, bo ja bym chciał skopać wam dupsko, ale nie wiem, którędy. Dobra, mam punkt talentu, to co ogarnę. To akurat właśnie większe obrażenie w walce wręcz, tak. To jest, myślę, to, co mi się teraz bardzo przyda, słuchaj. Eee... Nie no, serio, serio, poczekaj. Walcz, wywalcz drogę na szczyt do polityka. No wszystko fajnie, okej. Tylko... Tylko gdzie ja do ciula wafla? I jak ja mam... Oni cegłami we mnie rzucają! Ty, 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 ty. Dobra, czekaj, gdzieś tu musi być wejście do ciula wafla, no gdzie? Gdzie jest wejście? Tutaj jest wejście! O, ale was teraz normalnie porobię, nie? Czekaj, hono tu. Tylko muszę mieć trochę staminy. I pyk, pyk, myk, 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 myk. Haha, przepotężny menel. <laughs> Wbija na rejony. <laughs> Normalnie. Który tam kolejny? Halo? Gdzie wy jesteście? Zaraz was normalnie dojadę, ej. Halo, halo, halo. Tutaj dalej są schody. Dobra, idę, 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 idę. Idę, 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 idę. Ale akcja widzowie się dzisiaj dzieje normalnie. O, to, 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 to. Taki jestem przepotężny, proszę ze mną nie zaczynać. Mam czarny pas karate, taekwondo i taijutsu, kuźwa. <laughs> Normalnie, ale... Odechce wam się rozwalać schroniska dla zwierząt, kuchwa dziady jedne. I, i. Dobra, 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 dobra. To jest ten polityk, jo, jo. Zaraz tam cię dojadę, gościu. Poczekaj chwilę, poczekaj, zaraz, zaraz tam przyjdę. Tylko jeszcze chwilę, paru chłystków muszę rozwalić, słuchaj. I, mm, e, i. Aha. Nie no, przepotężny jestem, nie żeby coś. No nie żeby coś. Ty, gościu.
I have powerful friends. You hear me? Get away from me, you dirty pig!
Chciałem go, chciałem go, kuźwa. Co?
The police are on their way.
I ten dźwięk.
We have no time to lose.
Okej, jest pancerem. Fajny achievement, to bardzo fajny achievement. Jolo! Okej.
Quick, throw him on top of me and let's fly!
Dawaj normalnie tutaj, pyk. Czekaj, bo to nie wyszło coś. O, dobra, jest, mamy to. Nic się nie dzieje.
Muszę się stąd jakoś wydostać. Dobra, jademy! Niu.
It's a good moment to hide.
Cztery gwiazdki? What the hell, man? Kuźwa! Ale że aż tak? Łapią mnie dalej. Dobra, jestem na szczęście bardzo szybki.
Don't let them see you.
Schowamy się tu w alejce i nikt mnie nie zobaczy. Łehehehehe. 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 Chciałem tam Łajzie pomóc, nie? Bo tam bardzo, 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 bardzo w potrzebie jest. I w sumie tak przy okazji.
What do we say to the police?
Jep.
Not today!
Jep. And jep. And jep. And jep. And yep. And yep. What? And yep. Okej, okej.
I knew the creeps wouldn't leave me.
To tak przy okazji, wiecie, nie?
You can count on me.
<laughs> Zawsze dobra okazja, żeby troszeczkę respektu nabić, prawda? No dobra, okej, fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, jedziemy dalej z tym politykiem. Ciężka, gruba dupa normalnie. Dobra, czekaj, tędy, tędy, tu pojadę. Eee, dobrze, teraz tutaj, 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 tu było gdzieś z tej strony. Eee, dzień dobry.
Good job. You made the world a better place.
<laughs>
When the time comes, I'll gladly help you get inside the Evil Way building. Also, it's nice to know that I'm not the only one fighting the good fight.
Okej.
If punishing criminals excites you as much as it excites me, then come pay me a visit sometime.
Of course. <laughs>
I might have something fun to do for both of us.
O kurde. O kurde, pani sprawiedliwości normalnie. Dobra, mamy to kolejny level, let's go. Okej, to co by tam ciekawego sobie tutaj teraz odblokować? Mniej pieniędzy za wizytę w szpitalu, to by było nawet spoko. Zwiększa prędkość ciosów wręcz. To też by było zarąbiste. Eee, Łajzy dają ci więcej przedmiotów, gdy ukończą przypisane im misje. Uuu, to się może bardzo teraz przydać. Oj, bardzo, bardzo. Tu by się też to przydało, że rośliny rosną szybciej. Um, wytrzymałość konstrukcji, tak. Więcej zjadalnych przedmiotów i w ogóle tutaj obniża ceny w sklepach, też spoko. Wasz dwie mikstury z jednego zestawu składników. Okej, będziemy sobie tutaj nabijać, słuchaj, wiadomo o co chodzi, dobra.
I think we had enough fun already. We should check back on the rads and see how the plan is coming along.
Zara, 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 zara. Najpierw sobie skoczymy na burgira, maybe? Bo w sumie też zarobiłem hajs z tego, nie? Czekaj, ja tu mam burgira. Eee, w sumie jeszcze go tak bardzo bym nie potrzebował zjadać. Ewentualnie byśmy sobie mogli kupić drugiego po prostu. Czekaj, ja sobie wbiję tutaj do Lombardu. Nie, to nie jest Lombard. Kurczę, to jest tylko sklep.
You won't find Better deals anywhere else.
Chociaż w sumie, żeby nawodnienie mieć, kurczę, czekaj, tutaj życie o dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt. No dawaj mnie to!
I need to restock this soon.
Winko sobie dziulne, czemu by nie? To się może przydać. Piwerko?
I need to restock this soon.
Piwerko też se ciulne. Stać mnie, kurwa, stać mnie, jestem bogatym medalistą. Ty się nie obracaj, bo ja chcę po prostu wejść w ekwipunek, a nie. Dobra, ee, to co? To weźmiemy sobie od razu to, czy to? Nie mamy głodu. Eee, weźmy sobie może najpierw to. Jak będziemy głodni, to sobie później zjem. Co nie? Okej, okej, dobra. Jestem taki leciusieńko wcięty, ale tylko leciusieńko, leciusieńko. Jakby nic się strasznego nie dzieje, wszystko... O, już. Ja mam silną głowę, słuchaj, chwilę mnie zamroczyło, jelo. Dobra, to lecimy dalej. Lecimy do kolejnej misyjki, lecimy do naszych tutaj, e, prawda... Yy, kolejne piórko, jak najbardziej. Swoją drogą po drodze możemy sobie zgarnąć troszeczkę, maybe, ceramiki, o, chociaż tutaj mamy akurat drzwi, ale drzwi też się przydadzą, więcej drewna. Ceramikę dawaj! O, widzisz. Teraz to my się rozumiemy. Dobra, to zobaczymy się na miejscu. No i dobra, jesteśmy u naszych szczurków. Tym razem, ja nie musiałem podawać hasła, myślałem, że poda hasło, ale nieważne, dobra. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Ładna to w ogóle kryjóweczka, tu można sobie wejść, nie? Jakby mogę, mo mogę? Nie, nie mogę, nie mogę tu wejść. O ty, dziadu, ty. Ale swoją drogą ja coś takiego jestem w stanie w ogóle zbudować, czajcie to? Ja będę pewnie sobie budował później bazę. Why not? Why not?
Father said you totally helped that lady Popo. Was she nice?
Mhm.
I mean, like, do you like girls with a big bod and tough personality? Or do you prefer smaller girls? Perhaps little on the furry side?
Trixie, bag your face. There'll be plenty of time to chit-chat after we're done with the plan.
Ta szczurzyca jest dość specyficzna, że tak powiem.
Excuse her. It can get pretty lonely down here.
Jej charakter jest bardzo specyficzny.
Back to the plan, then. We now have a way in, but we still need a way out for Evil Way personnel located near the machine. I may have found such a way, but we will need to get on a good side of a certain hot dog man. You'll find him on the beach. Help him out, and when the time comes, he'll surely return the favor.
Gość od hot dogów? Nie ma problemu, słuchaj.
How do I know that? Simple. He has no friends. Yet. Now go.
Okej. Zemsta sprzedawcy hot dogów. Spotkaj się z sprzedawcą, ze sprzedawcą hot dogów.
So, a hot dog man.
Okej.
Who could have foreseen that this would be our next target? I bet the rats chose him simply to piss me off.
<laughs>
They want to torture my soul with the promise of cheap, delicious weenies. They know I can't eat, right? Why would they do that to me? Well, I drove over some rat tails on our way out last time, but that was an accident.
Eh, for fun.
Let's hope that our hot dog man isn't as spiteful as the rats. Actually, I have a good feeling about him. Anyone who sells hot dogs has to be a good person. I'm sure he'll turn out to be nice and friendly.
Ta, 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 na pewno. Na pewno jest bardzo przyjemnym ziomeczkiem, słuchaj, bardzo przyjemnym.
Okej, jedziemy tutaj, jedziemy tutaj. Z tego co widzę, chyba będziemy mieli kolejną łajzę do odratowania. To tak przy okazji, słuchaj, kiedy się tylko da. Skoro nasz respekt się nie stakuje, a zużywa się, a ja bym chciał kiedyś sobie może dobić jakiegoś wyższego levela, słuchaj, w achievemencie, no to czemu by nie? To zawsze dodatkową łajzę można uratować. Jestem ciekaw, że jak, czy jakby tak jeździć po prostu cały czas w kółko, w kółko, w kółko po mieście. Eee, ile, ile, ile tak by dało rady ogarnąć tego respektu? Bo teraz mam dwanaście, a miałem chyba siedem całkiem niedawno, więc nie jest źle. Swoją drogą, dzięki temu, że teraz robimy też te główne misje, to więcej e, expa wbija, no i dzięki temu też będę sobie nabijał nowe umiejętności, a już wcześniej dużo nabijałem z racji tego, że po prostu e, robiłem, wiecie, te najazdy, odbijanie baz i tak dalej. Dobra, tutaj mamy nas, naszego pana hot doga, siemaneczko. Aby kontynuować misję, wróć tutaj między dziesiątą a piętnastą. No a kuźwa, tego nie było w planach i tego nie było w umowie. No i co, ja mam teraz tutaj czekać po prostu? Ja chyba poczekam, nie? Bo ten czas leci dość szybko. Chociaż nie, czekaj, bo teraz jest wieczór. To zanim będzie dziesiąta... Ojej, Uniu, no wiesz co? Dobra, no to w takim razie, słuchaj... To ja se pojeżdżę. Może coś przy okazji znajdę po drodze, nie wiem, może... Może jakaś łajza do uratowania będzie, nie? Jakby zajmę się takimi rzeczami. O, o na przykład. <laughs>
Thank you, boss. I'm forever in your debt.
Chwilkę czasu minęło, jest już kolejny dzień, zaraz będziemy mogli lecieć do naszego ziomeczka z e, kabanosem, chciałem powiedzieć, hot dogowego ziomeczka.
Come to me if you need something. Yeah, I can hold on to that for you.
E, ogarnąłem sobie troszeczkę surowców, e, przyszli e, moi pracownicy z hajsiwem, jest już ponad dwieście dolarów na moim koncie, więc generalnie naprawdę jestem bogatym menelem, już powoli można powiedzieć, że ja już nie jestem menelem, ja już, ja już jestem obywatelem tutaj tegoż przepięknego miasteczka.
Cool stuff. Do we really need it?
E, no i bardzo dużo tutaj teraz złomu mam, także to się bardzo przyda na jakieś tam dodatkowe blachy i tym podobne, to będziemy sobie na pewno działać w późniejszym czasie.
I'm ready to go.
A na obecną chwilę trochę mnie irytuje to, że oni za każdym razem gadają, jak ja do nich podchodzę.
Say what you want and I'll be on my way.
Nie wiem, ile mam jeszcze fajek swoją drogą. E, przepraszam bardzo, nie to, nie, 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 e, wyjdź z tego, dobra. Mam dziewiętnaście jeszcze fajek, dobra, to wiecie co? Jako że mam troszeczkę fajeczek, to jeszcze sobie tutaj wykorzystamy dwieście czterdzieści osiem złomu, później będę na pewno zbierał drewno i ewentualnie kartony, bo to też się przyda, a na razie skupiam się na budowaniu, powiedzmy, tutaj całego budżetu, nazwijmy to. Eee, z tego co widzę, w ogóle oni po pięć dolarów teraz w ogóle przynoszą. Ty, czekaj, a no tak, bo przecież... O panie, to to jest w ogóle pro... Czekaj, to ja teraz za jedną dostawę mam od razu paczuchę fajek.
Yo! Dobra, ja się dziwiłem, że tak dużo faktycznie hajsu mi wbiło, ale no... Ło, ło. A czekaj, a ile tego złomu? Bo złomu też chyba... Yo! Czekaj, to jest z tej jednej teraz... Ło, ho, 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 ho. No to faktycznie jest potrzeba... Jest potrzeba, żeby tutaj mieć tą dużą skrzynię. Patrzcie to, ile złomu! Damn! Dobra, to tutaj sobie przerzucimy to w taki sposób, że złom będzie w jednej skrzynce, a tutaj gwoździe, miedziane rurki i, i blachy na przykład zrobimy sobie na razie tutaj, bo coś czuję, że, że tego będę miał dużo. Ej, ale to mi się podoba, słuchaj, to mi się podoba. Okej, w międzyczasie był mały nalot, ale bardzo szybko go e, rozwaliłem. No i obecnie tutaj mam jeszcze sobie gruszkę, którą w sumie mogę zjeść, żeby być tak na maksa najedzonym. No i lecimy. dwieście dolarów na koncie, więc jak coś będę mógł sobie kupić po drodze jakieś, prawda, schematy.
You may approach me, beggar. I have a daring quest.
No i lecimy do naszego ziomeczka z hot dogiem. Co nam tam typowo przekaże, nie mam pojęcia, ale te misje to takie ciekawe, przyznam szczerze, ale jaka ilość w ogóle surowców jest możliwa tylko dzięki temu, że uratowałem tych kilkunastu, czy może już w sumie nawet kilkudziesięciu meneli, tak? I to jest naprawdę spoko, to jest naprawdę spoko, to jest, to jest, to jest turbo O P, no bo patrząc na to, że jeszcze mam przecież kupioną umiejętność, że... Znaczy nie, przepraszam, jeszcze nie mam, ale jeżeli jeszcze obniżę ceny w sklepach i na przykład z czterech dolarów, nie wiem, za trójkę albo za dwójkę będę mógł kupić fajki, no to kurde, panie kochany, ja jestem ustawiony do końca życia, ja nawet nie będę musiał tych fajek w ogóle produkować, wystarczy, że sobie podjadę do sklepu i kupię zapas, muszę zrobić to w ten sposób, bo, bo się nie mogę przedostać tym karlem, a on przejechał skubaniutki, no widzisz, widzisz. Siema, mordo. A nie, nie mogę, czekaj, bo jest ósma, dobra, ja jakby jeszcze chwilę się pokręcę, zaraz tu przyjadę. Eee, czekaj, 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 czekaj. Czy ja sprawdzałem tamten sklepik? Pytanie, nie mam bladego pojęcia, trzeba sprawdzić. Wydaje mi się, że tego nie sprawdzałem. Trzeba sprawdzić każdy.
Are you pawning or selling?
Uwaga, co ty tu masz? Maszyna do recyklingu. O, przetwórz złom na elementy budowlane z podwójną wydajnością. To jak najbardziej biorę.
Ah, I see you know quality when you see it.
Mordzia, to jest... To jest dobra rzecz, to jest dobra rzecz.
Drop by every now and then. I might have something new.
I przy okazji możemy wstąpić jeszcze do naszej pani gołębiowej, bo może coś tam przy okazji sobie kupimy fajnego. Czekaj, co tu u ciebie mogę kupować?
Feel free to stay as long as you want, friend.
Nasiona to na pewno, ale nasion tak za bardzo nie potrzebuję. Yy, kostiumy mogę kupować. A, to za te piórka! Dobra, ty, ja totalnie zapomniałem, ej. Totalnie zapomniałem. Dobra, czekaj, jaki by ci fajny kostium ogarnąć? Nie, bo tutaj potrzebuję więcej piórek. Ua, ua, ua. Ua. Okej, a to w takim razie... Czekaj, tu, to, to...
Użyj obecny kostium. A, dobra, w ten sposób. E, żołnierz, lotnik, zablokowane, zablokowane, zablokowane. Czekaj, czekaj. Aha, bo to jest, żeby sobie założyć i zobaczyć, tak? Czy, czy o to chodzi? Dobra, możemy, weźmiemy sobie może lotnika?
This will certainly make
Why not? Why not? W sensie? <laughs> Why not? Why not?
your pigeons happy.
O, proszę bardzo, bardzo fajnie. Okej, dobra, czyli w takim razie teraz mamy ubrane nasze gołębie jako, jako lotniki, jo? Tak jest, kurde, patrzcie go, dobrze jest, dobrze jest. Miałem też możliwość zrobienia w ogóle e, kolejnego, kolejnego gołębnika, e, który odblokowałby mi umiejętność tornado gołębia, czy coś takiego. Nawet nie pamiętam, czy używałem tego kiedykolwiek, ale wydaje mi się, że chyba nie. Także możliwe, że się tym też później zajmę. Albo może w następnym odcinku, zobaczymy. Dobra, teraz wreszcie mogę z tą gadać. Nie, nie mogę, bo jest dziewiąta trzydzieści. God damn it, jak chcę, to ten, ten czas za bardzo tak nie, nie, nie leci szybko. Ty, a może ja sobie przy okazji tak w sumie dawno nie, nie ten.
Go bother someone else.
Hey, that's actually pretty good.
Nie wiem, co to jest za wiadomość. B plus? Nie, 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 nie. Nie? Nie da rady na plaży, nie? <laughs> A, myślałem, że się uda. No dobra, jak nie, to nie. To w takim razie masz gołębiem! Ha, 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 ha. Oj, shit. No. No.
The suspect.
No. Eee, bank. And bank.
Time for us to fly!
And bank.
Lose the chase!
O kurde, trochę ich tu dużo jest. Trochę ich tu dużo jest. Ale spoko, dam radę. Dam radę, nie takie rzeczy się robiło. Normalnie. Będzie pięć gwiazdek jak w G T A. O, w dupę, oni się teleportują.
Lose the chase!
Dobra, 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 dobra. Będzie pięć gwiazdek, da rady? Poraził mnie, ale nie trafił. Okej.
Lose the chase!
Okej. Okej. Jest pięć, let's go! Ała! Koszyk! Jadę! Wow, opancerzeni, kuźwa, ty, dobra, ucieka! Nara! Musimy stracić pościg za, za pięć gwiazdek. No widzisz, to, to z nudów po prostu stwierdziłem, że zrobię sobie w ten sposób, nie?
It's a good moment to hide!
Tu się schowam, tu mnie nie znajdą, jestem głupi, nie? <laughs> To nie to, co w G T A, że tu jeszcze jakieś helikoptery latały i w ogóle. <laughs> Normalnie, jeszcze chwilę muszę poczekać, jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik. Elo! I zgubiony pościg normalnie pięciogwiazdkowy, nie? Jakby dało rady, dało rady. Okej, w takim razie wreszcie lecimy do naszego gołębiowego ziomeczka, znaczy naszego hot do, hot dogowego ziomeczka. Czy mogę wreszcie z tobą porozmawiać, bo próbuję od czterech razy? Siemano.
If you find hot dogs so funny, then at least buy one! Wait, you're not laughing.
Spokojnie, spokojnie.
You're not one of them! Look at those rich, pretentious bastards. They're roasting under the sun while I'm stuck here. Roasting buns and weenies for their pleasure. Roasting inside this ridiculous costume.
<laughs> Spoko, mordzia, I got you.
Shh. Hear that? They're laughing again. Know why? Do you? Because I know. And I can promise you that soon I'll be the one laughing. You get laughed at too, right?
Odrobinę się go boję.
I could see it in your eyes.
Tak tworzy się złoczyńców.
I say, let's get back at them. Help me make them regret.
Okej. Okidoke.
Take over my stinking weenie machine while I stand here with this free hot dog sign.
Mhm.
This should bring lots of customers. Be sure to get them exactly what they want.
Będę robił hot dogi?
However, if someone dares to laugh at me, simply add some of my special sauce to their order.
Żeby mnie zaśmiać, to dodaj trochę mojego specjalnego sosu do ich zamówienia. Okej, okej. Okej. No spoko. No to przygotowujemy hot dogi.
Free stuff. I'm in.
Tyryry, ty, ty. Ten się nie zaśmiał.
Uh, ketchup only, please.
Trochę tylko ketchup, dobra, czyli podaj hot dog.
This is not what I ordered.
Falafel! Eee, najpierw powinienem kliknąć ketchup. Dobra, nie wiedziałem jak, ej! O, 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 o! Dobra, tego to już wiem. <laughs>
<laughs> Your life sucks.
Teraz już wiem. Ale ty, przygotuj hot dogi zgodnie z poleceniem. I tak mi zaliczyło, także beka. Dobra. Siema, douchebag!
No sauces, please.
Proszę bardzo.
I love giveaways.
<laughs> Co się, co się stanie, ej? Co się stanie?
Mustard only, please.
Musztarda, dobra, proszę ja ciebie. Co się stanie z tym ziomkiem, ej? Czy on eksploduje, <laughs> czy co mu się stanie? O, widzę kolejnego klienta zadowolonego.
<laughs> Your life sucks.
Chodź, chodź.
<laughs>
Pamiętajcie, nigdy nie śmiejcie się z żadnej pracy, serio, naprawdę, to karma może być bardzo, bardzo brutalna.
Uh, no mustard, please.
Nie ma problemu, słuchaj. Proszę bardzo.
This is not what I ordered.
Jak to nie? A, powiedziałeś bez musztardy, ale dałem ci inny, bardzo specjalny sos.
Look at you. Your life sucks. <laughs>
I mamy kolejnego klienta. Dawaj, dawaj, zapraszam serdecznie, siemaneczko. Hot dożek dla pana, szanownego.
Uh, mustard and ketchup, please.
Musztardę i ketchup, dobra, proszę, proszę i proszę. <laughs> Gwarantuję panu, że pan nie zapomni smaku tego hot doga.
Cool. Free hot dogs.
Ten się nie zaśmiał, dobra, ten jest w porządku. Mamy nawet podzielonych, tu są ci, co się śmiali, a tu ci, co się nie śmiali.
No ketchup, please.
No ketchup, czyli musztarda, proszę bardzo. Okej, mamy sześć na sześć, co się teraz stanie z tymi, ej? <laughs>
This is what you get for messing with the powers of which you know nothing about.
Oj, oj, oj. <laughs> Oh, damn.
Ah, thank you, friend. I hope to see you again soon.
No problemo, mordzia. Zrobione elegancko. Będzie siedemnasty? Będzie siedemnasty, dobrze. To ja bym w takim razie kupił sobie tą umiejkę. Czyli obniża ceny w sklepach, bo ja muszę sprawdzić, za ile ja będę mógł kupić fajki. Ej, to jest bez kitu, to jest dobre. To jest naprawdę dobre.
See? I told you he turned out to be nice. We should tell the rats that we've made a new friend.
Dobra, dobra, się, się, się powie następnym razem. Na razie ja muszę wbić się do sklepu i sprawdzić, jak tam ceny. Eee, czekaj, gdzie to było? To było tutaj? Tędy? To ja nigdy nie pamiętam. Ty, a to obniża ceny ogólnie w sensie wszystkiego, czy obniża tylko w, w nie, bo to było, że w sklepach, nie? Więc pewnie tylko sklepy się łapią. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Z której strony był ten... Tu był sklep. Eee, to był ten sklep? Kurde, to nie... No, no ale dobra, sprawdzimy. Czekaj, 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 czekaj. Halo, halo, dzień dobry.
We have a fine selection of cheap beverages.
Nie, dalej jest za cztery, okej. Tu jest za jeden sześćdziesiąt sześć, może się obniżyło. dwa trzydzieści trzy, jest chyba mniej. Pi- to jest niższe. Bo tu było za sześć czy siedem, pamiętam. Tak, czyli dobra. Czyli fajki się nie obniżają, ale no jakby nie patrzeć, kurczę, i tak za jedno zbieranie tutaj e, ze strony e, Łajzy mam pięć dolarów, więc i tak profit jest, bo za jedną fajkę mogę mieć dwadzieścia.
Good luck out there.
To jest, myślę, bardzo dobry deal. E, ja bym chciał jeszcze się przejechać gdzieś do jakiegoś, kurczę, sklepu, w którym nie byłem, żeby te projekty pokupować, bo kupiłem ten recycler, to na pewno, więc będzie można go jakoś tam pewnie ulepszyć, zbudować i w ogóle. Gdzie ja jeszcze w sklepie nie byłem, pytanie, bo tu jeszcze mamy troszeczkę tych sklepów, nie? Tylko tu mówimy o sklepach, sklepach tutaj z tym dolarkiem, nie? Czyli tych um, pawn shopach, czyli lo lombardach, tak, lombardach. E, ale tu mi się wydaje, że byłem... Czy, ile jest lombardów w ogóle? Ja mam jeden tutaj zaznaczony tylko? Nie, tu jest jeszcze jeden. Na pewno są dwa. I na razie nie widzę więcej. Okej, dobra, spoko, spoko. No nic, w każdym razie ja jadę do szczurków, powiedzieć im o genialnej misji, którą wykonałem. I widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach z symulatora Menela. Dobrze mi się w tą giereczkę gra, to na szczęście, bo no, dzięki temu nagram sobie troszeczkę odcinków, tak? I dzięki temu nawet jeżeli mnie coś faktycznie kuźwa rozłoży, bo czuję, że może się tak stać, no to przynajmniej będę miał troszeczkę materiałów na zapas. Także słuchajcie, to jest dwieście I Q move w tym momencie z tej strony.
A giereczka jest naprawdę fajna i jakby nie patrzeć fabularna, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jest ciekawa, jest śmieszna, jest śmieszkawa i to w sumie tyle. Mm. A zresztą pogadajmy jeszcze na sam koniec. Może mi tam zlecą jakąś misję nową. Zobaczymy, zobaczymy. Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie. Uuu, gdzie on polas?
Stop! I was waiting for you. Father isn't home. He's searching for some loser who can transport the Evil Way machine for us.
Mhm.
It turns out he totally didn't have to go because I came up with a plan of my own. <gasps> I need your help. Meet me in the docks area. I'll be hiding in one of the empty cargo containers.
Mhm. Okidoke, czyli będziemy mieli misję od, od pani Szczurzycy, słuchaj, metoda na głoda, okidoke. Spotkaj się z Trixie w dokach. No to już wiemy, co będziemy robić w następnym odcinku. Moi drodzy, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach.
I bet you're glad that I'm here.
Do następnego.
I mean, we already know that Trixie has the hots for you.
Trzymajcie się. I... I...
Who knows what would happen if I left the two of you alone?
I...
If I were in your place, I'd try my best not to touch her at all, pal.
I... I...
I may not be the one to decide what you do with your body, but I think we both agree that getting more infections than you already have is a bad idea.
I...
Rats carry many diseases. You could get seriously sick, possibly die.
Co ty pleciesz, chłopie?
And I don't want you to die. So, just keep your distance and go along with whatever plan her little rat brain worked out. <laughs> It can't get much crazier than the stuff we already did, right?
I papa. Bo się dopiero zamknął.